Cześć, dzisiaj chciałem trochę pogadać o serii Black Clover. Seria jest dosyć popularna w Polsce, jednak nie ma aż tak wielu filmów o niej, więc postanowiłem to nagrać. Choć nie ukrywam, skłoniły mnie do tego ostatnie odcinki, które w porównaniu do poprzednich jednak były na o wiele wyższym poziomie niż wcześniej. Chociaż przyznam, że moim ulubionym odcinkiem dalej jest 81. Jednak to, co się działo na przełomie odcinków 92, 93, 94 naprawdę no jednak wgniotło mnie w ziemię dosyć, ponieważ no na starcie myślisz, że Black Clover to przeciętna seria. Taki typowy shonen, w którym działa moc przyjaźni. Jednak to, co się na przestrzeni tych odcinków stało, było no naprawdę szokujące i nie spodziewałem się tego po tej serii. Sam fakt, że fabuła już była dobra, ale również animacja, która... Bo to trzeba przyznać, Pierrot robi dobrą animację do tasiemców wtedy, kiedy musi. Bo choć całokształt nie jest odbierany jakoś perfekcyjnie, to jednak są odcinki, które się wyróżnią ze względu na swoją fabułę i wtedy zwykle Pierrot robi dobrą robotę. Ale już przechodząc do samej fabuły, głównym bohaterem jest Asta, który jako młode dziecko został przygarnięty przez księdza razem z swoim rywalem Yuno. Jak się później okazało, w przyszłości nie miał on ani trochę mocy magicznej many, która jest jednak najważniejszą rzeczą w tym uniwersum, ponieważ bez niej tak naprawdę jesteś nikim. Ale gdy już myślał, że nic się nie zmieni, dostał on pięciolistną księgę, Księgę Demonów, która, no jak się później okazuje, jest tą najpotężniejszą. Już wcześniej, gdy wszyscy zobaczyli, że jego rywal Yuno ma czterolistną, to było niesamowite. Jednak nikt nie wie, że tak naprawdę pięciolistna księga jest taka potężna. Seria jest niby zwykłym shounenem, jednak ma ona swoje momenty, jak już wspominałem na starcie. Nie jest ona najwyższego poziomu cały czas, ale są te odcinki, które naprawdę mogą jednak wywołać taki zacierz na twarzy. Ogólnie przed startem anime wyczytałem jakieś 70 tomów i naprawdę mi się to spodobało. Jednak od tego czasu praktycznie w ogóle nie czytałem i teraz oglądam anime już bez znajomości fabuły i dlatego mówię, zaskoczyło mnie to, co się aktualnie dzieje. Więc mówię, nie jest to seria idealna, jest to seria fajna po prostu, taka, przy której dobrze się możesz bawić, chociaż nie jest ona idealna. Mówię, ma swoje momenty. Jeśli chodzi o postacie, to jest z nimi różnie. No, wiele postaci może irytować, bo jest bardzo charakterystyczna. Znaczy, mogą być powtarzalne schematy, jednak wiele z nich po prostu jest strasznie uparta i używa z charakterystycznych znaków tak często, że mogą one już irytować strasznie. Openingi na pewno są mocną stroną serii, mi się bardzo podobają. Trzeci szczególnie tak jakoś mi utkwił w pamięci. Fajny ark przy okazji był wtedy emitowany.
Ale o sagach nie będę za dużo gadał, ponieważ nie miało być spoilerów w tym filmiku, tylko raczej moja opinia. Więc jeśli chodzi o tą serię, to ja na pewno polecam. Dużo zabawy na pewno zapewni. No i to chyba tyle. Do następnego odcinka. Cześć.